Pierwsza rzecz, Kuba wchodzi do półgardy, tak? W sytuacji, kiedy w walce, e, czy tam źle przeszedł gardę, czy coś wpadł w półgardę, przed underhookiem, underhookiem pod, e, pod moją no, rękę, tu, rękę, druga pod głowę, tak? Tu. I tu jest kontrola, tak? Zwróćcie uwagę, że jak on mnie w ten sposób kontroluje, ta półgarda mi tu nie zdaje, on mi tu umie udusić, on tu umie pójść po, po dźwignię na moją rękę, na Amerykana albo cokolwiek. Ja leżąc na ziemi, nie próbując e, jakichś tam sweepów, ciężko mi się stąd wyciągnąć. Zwróćcie uwagę, że nie idzie kolanem wjechać, nie idzie nic zrobić, tak? Bardzo dobrze kontroluję. Więc co z tego mogę zrobić? No jeden z najprostszych sposobów, żeby przejść tego typu półgardę, bo ta półgarda jest dla mnie niewygodna. Dla mnie wygodna półgarda będzie, wycofaj się, kiedy moje kolano będzie przed jego brzuchem. Tu jest wygodna dla mnie półgarda, bo tu ja kontroluję jego biodra e, i z tego mogę robić różne sweepy, przetoczenia, techniki kończące i tak dalej. Ale będąc tutaj w półgardzie, kiedy on mnie rozpłaszcza na ziemi, jeszcze ma rękę e, moją wykluczoną underhookiem, to w tym momencie jestem w zagrożonej pozycji. Dodatkowo barkiem może mnie tutaj dociskać i jak widzicie odbierać mi też tlen, że jak będę tutaj się z nim walczył, szarpał z dołu, to będę cały czas coraz słabszy, tracił tlen. Co muszę zrobić? Najważniejsze, co muszę zrobić, no to muszę zrobić most w tą stronę, gdzie moja noga jest wolna, tak? Czyli z tej nogi się odbijam, ta druga leży na jego nodze, żeby mi nie uciekł, bo mi za chwilę do dosiadu będzie chciał przejść. Spróbuj przejść do dosiadu. Jak tu będę miał nogę, tak, luźną, to on mi przejdzie. Jeżeli w ogóle nogę zdejmę, to już w ogóle mi przeskoczy, tak? Bo będzie po, po zawodach, tak? Dlatego ta moja noga cały czas tutaj na zgięciu kolanowym jest, e, kontroluję, tu mogę mieć ją zapiętą, wtedy jest w miarę jeszcze bezpiecznie, do tego dosiadu nie dojdzie. I w sytuacji, kiedy chcę mostować, ściągam nogę, ale ta cały czas tu kontroluje jego nogę, żeby dalej czuł możliwość przejścia przez e, do dosiadu. Teraz robię jeden duży most w tamtą stronę, tak? Tu, hop, mocno do góry. Zwróćcie uwagę, że biodra dźwigają mocno do góry i teraz schodząc na dół, wycofuję biodra do tyłu. Hop, tak? I to, co się stało właśnie w tej pozycji? Zrobiłem sobie dużo miejsca na to, żeby wjechać moim kolanem. Hop. Wjeżdżam kolanem, kolano oczywiście wjeżdża na klatkę, a nie na, nie na jego brzuch. Bo tu mi zepcha i przejdzie pozycję. Tu do góry za klatkę, łapię za jego kołnierz i tu już mam kontrolę, która jest dla mnie wygodna. Jeszcze raz troszkę szybciej. Czyli tu mnie trzymie, rozpłaszczył mnie, szybki most. Hop, hop, hop. Zmiana uchwytu, jestem, tu już mogę sobie kontrolować jego rękę. E, zwróćcie uwagę też na moją rękę tutaj. Jak on mnie rozpłaszcza i on bardzo wysoko podejdzie sobie tą nogą tutaj, tak? To mi troszkę uniemożliwia most, bo tu się na tej nodze będzie zapierał. Ja sobie moim łokciem już tutaj delikatnie pracuję, żeby mu tą nogę wykluczyć, żeby mu ją odsunąć, tak? Jak on będzie podchodził z powrotem, to już teraz blokuję, tak? Nie daję tej możliwości. Robię ten most, hop, do góry, biodra i wracam z powrotem, hop, biodrami cofając, wchodzę na klatkę. Jak on mnie dalej trzyma, to nie ma problemu, bo jak mam kolano, to mam dużo siły, już jestem w stanie rozerwać jego uchwyt i przejść sobie do kontroli tutaj z, e, z dołu, tak? Jeszcze raz.
Tu, kontrola, noga, most, hop. I od razu strugam, wchodzę kolanem. Zmiana uchwytu, jestem. Kolejna szansa.
No.
Raz, dwa, trzy.